Proszę pan, pan y, Barański, radny Barański, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, ja wiem, że będziemy rozmawiać o sprawie wody do Lądka na specjalnej komisji gospodarczej w przyszłym tygodniu.
Dziękuję panu prezesowi.
Ale chciałbym poruszyć sprawę tego pisma w sprawie wodociągu w Konradowie. Um, I takie pytanie ogólne, no co ono miało na celu w ogóle? To, te pismo, bo wydaje się stricte subiektywne. Um, obiektywności ani danych w nim radni nie otrzymali. Więc takie, takie podejście do tematu jest bardzo niepocieszające.
Rozumiem, że pytanie było do mnie.
Yy, rozumiem, tu pan, podpisany jest pan burmistrz, ale przygotował pan wiceburmistrz, więc pytania dla obu panów.
Jak Państwo wiedzą, przepraszam, a pozwolę ja sobie odpowiedzieć na to zapytanie. Jak Państwo wiedzą, tegoroczny klimat oraz brak opadów pokazał pewne niedobory w zakresie zaopatrzenia mieszkańców gminy Lądek-Zdrój w wodę. Między innymi wystąpił problem zaopatrzenia w wodę mieszkańców podpiętych do ujęcia wody i wodociągu w Konradowie. Do wodociągu, który przynajmniej w zakresie ujęcia stanowi majątek gminy Lądek-Zdrój, który został przekazany, tak, o ile się nie mylę, w maju z tak zwanego wodociągu wiejskiego z powrotem do gminy. Niemniej jednak tkanka, która została, powiedzmy, przekazana do gminy Lądek-Zdrój, jest tkanką wymagającą podjęcia odpowiednich działań. I tutaj, analizując tą sytuację od kilku miesięcy, wygląda na to, że tak naprawdę, jeżeli chodzi o ujęcie wody i wodociąg w Konradowie, w chwili obecnej przywrócono stan wody odpowiadającej wodzie pitnej. Niemniej jednak cały czas jest pytanie, zachodzi pytanie tak naprawdę, jeżeli chodzi o utrzymanie tego wodociągu i gospodarzenie nim w zakresie gminy. Dlaczego? Dlatego, że w tym subiektywnym, jak to pan radny określił, piśmie, przedstawiłem w imieniu pana burmistrza przynajmniej kilka opcji, co może się wydarzyć, co może się stać w momencie, kiedy gmina Lądek-Zdrój w osobie chociażby Urzędu Miasta i Gminy za poleceniem pana burmistrza podejmie. Niestety nie są to czynności związane z drobnymi kosztami, tylko z kosztami dosyć znacznymi. Dopiero od niedawna, a dokładnie od dziś, jesteśmy także Jako urząd w posiadaniu zestawienia szacunkowych kosztów związanych z modernizacją ujęcia i wodociągu w Konradowie, co daje nam tak naprawdę obraz być może przyszłych nakładów związanych z utrzymaniem tego majątku, który został w maju przekazany na rzecz gminy. Niestety cały czas są też może nie tyle problemy ani kłopoty, ale pewne niewiadome, które stawiają pytania związane z wyborem kierunku i opcji zagospodarowania ujęcia wody i wodociągu w Konradowie, ponieważ na chwilę obecną jest to dosyć wiekowa struktura, kończy się tam w chwili obecnej pozwolenie wodnoprawne. Natomiast na przestrzeni wieków przy funkcjonowaniu tego wodociągu doszło tam też do pewnych sytuacji związanych z, z przebiegiem chociażby tego wodociągu, który w chwili obecnej przebiega przez tereny prywatne. Z tego, co nam wiadomo, przez dziesiątki lat funkcjonowania tego tworu instalacja nie była wykazywana w aktach własności. A co za tym idzie, w momencie, kiedy ten wodociąg zostanie de facto przejęty przez gminę Lądek-Zdrój i gmina zdecyduje się ten wodociąg utrzymywać, być może wystąpią sytuacje związane z dochodzeniem poprzez od właścicieli danych działek różnego rodzaju opłat, odszkodowań z tytułu przebiegu takiego wodociągu przez teren działek. Ja tutaj tak wybiórczo mówię, ponieważ tych opcji Państwu radnym celem zaznajomienia się z sytuacją jest mnóstwo. Każda z nich, tak jak już mówiłem, nie nosi jakiegoś specjalnej, specjalnego efektu czy jakiejś konkretnej odpowiedzi. Niemniej jednak pismo wystosowane do Państwa radnych jest w celu wystosowania odpowiedniego pomysłu lub opinii co do przyjęcia kierunku związanego z utrzymywaniem ujęcia wody i wodociągu w Konradowie. No niestety, jeżeli pan burmistrz zdecyduje się w imieniu gminy przejąć ten wodociąg, chciałbym, żeby państwo jako radni, wszyscy, nie tylko zainteresowani wodociągiem, ale wszyscy mieli świadomość, co z takiego fizycznie de facto przejęcia może wynikać, jakie mogą być konsekwencje, albo co należałoby tak naprawdę zrobić, żeby w tytule gmina Lądek-Zdrój zapewnić w przyszłości ciągłość w dostawie wody w takiej jakości, w jakiej wymagałyby sobie odpowiednie służby, które nadzorują dostarczanie chociażby wody dla odbiorców.
Proszę bardzo, pan radny.
Ja mam takie pytanie, od kogo gmina przejmie ten wodociąg?
Eee, Pytanie właśnie do Państwa, ponieważ w chwili obecnej tak naprawdę wodociąg, chociażby z mojej wiedzy, nie posiada odbiorców.
Ale jest w wykazie majątkowym gminy wraz z podłączeniami i z całą długością wodociągu. Podłączeń w wykazie mienia gminy jest dokładnie czterdzieści trzy, a długość wodociągu trzy kilometry z dużym hakiem. I był tam od lat. Więc czy jest możliwość, że gmina przejmie wodociąg od siebie?
Pytanie, dlaczego do chwili obecnej wykaz tego wodociągu nie znalazł się w wykazie majątku dysponowanego przez instytucje nim zarządzające.
Tego, na to pytanie nie znam odpowiedzi i to nie jest raczej pytanie do mnie.
Do przeszłości.
Wydaje mi się, że powinniśmy uregulować stan prawny tego wodociągu. Wydaje mi się, że rzeczywiście on należy do gminy, ponieważ do gminy należeć powinien teoretycznie. E, opcje jak najbardziej do rozważenia, ale wydaje mi się, że też radni chyba, nie za wszystkich radnych, wypowiedzieli się w tej materii na spotkaniu z panem burmistrzem piętnastego. I z, i z przyjemnością wydaje mi się, że zapoznalibyśmy się z tymi wyliczeniami, o których pan mówił.
Z miłą chęcią, ponieważ nawet dla Państwa skserowałem w odpowiedniej ilości taki kosztorys.
No dobrze, ale mieszkańcy Konradowa komu płacą za wodę?
A ja mam takie pytanie jeszcze.
Ale chwileczkę, szanowni państwo, nie wszyscy. Proszę bardzo, pan radny, pan radny Dębski. Proszę bardzo.
No chciałbym zapytać, no bo to jest jakieś kuriozum. No nie może być tak, że w gminie jest, nie wiem, miasteczko Konradów. Wiemy, gdzie ono jest położone.